Siemanko, witam ze szklarni. Jak możecie słyszeć, na dworze leje. No i to już drugi dzień, wczoraj tak samo. Cały dzień lał, dzisiaj cały dzień leje. Po prostu pogoda jest fatalna. Wszystkie bananowce praktycznie mam w szklarni, no żeby ich grzyb nie brał po prostu. No bo taka zimna temperatura i ciągłe deszcze, no po prostu mogą zaszkodzić, tak? Pokażę Wam rośliny po wykopkach, które tutaj pokazywałem w poprzednich filmach. No i dobra, zaczniemy sobie tak. No tutaj ostatnio co wykopałem, to tego dużego maurelasa pokazywałem Wam. Już siedzi sobie w kastrze. Oczywiście ziemia z perlitem. Poobcinane listki i sobie siedzi w szklarni. Tak samo Kalidora. Jeszcze jej nie przesadziłem do ziemi z perlitem, ale muszę przesadzić. Może pogoda troszeczkę odpuści, to ją się przesadzi. Tutaj basjok. Jak widzicie, o, też wsadzony. Ten maurelasek mały także wsadzony. Tutaj basjok drugi. Jednego listka mu zostawiłem, bo wszystkie inne były po prostu zjedzone przez grzyba. Tutaj Sikkimensis Red Tiger. Dwa mniejsze. I ten taki troszeczkę większy. Łącznie trzy. Co tutaj jeszcze? O, muselka. Też już wsadzona. Tam z tym odrostem. O, widać. I maurelas. Też wsadzony. Listek mu się złamał, ale na razie mu zostawiłem. No bo ładny, czerwoniutki. Kolejna lufa jest kręcona, fajnie. Tu jeszcze przy okazji pokażę, jakiego liścia wypuścił Aruna Helensis. O, piękny bananowiec, jeden z moich ulubionych, naprawdę. I tam z tyłu Aurantika. Kurczę. Telefon spadł. <laughs> Nic się nie stało. Tam z tyłu Aurantika. Też ma się bardzo dobrze. No tutaj glaucum. Na razie bez zmian. Wszystko wolno rośnie, bo zimno. No ale chociaż nie pada na nie. Black Stem to pokazywałem ostatnio. Tutaj wszystko ostatnio pokazywałem, co i jak.
No dobra. Jeszcze wam pokażę na zewnątrz. Zaraz muszę otworzyć. Sekundka. Zobaczcie, jaka pogoda. Tu jeszcze stoją brugmansje, no już całe zżółkłe. Kończą sezon. Ale to jest szok po prostu, od wczoraj leje. Ziemia po prostu namoknięta. Chowam się, bo to po prostu nie ma sensu. Takie stanie. No i dobra. No tu jeszcze ten tekstylisek ładny. No też na niego się nie mogę napatrzeć, po prostu piękny jest. Te liście. No i dobra. To na tyle. Na razie.